Wybory 4 czerwca 1989 roku okazały się przełomowe dla historii Polski, choć wtedy nie wszyscy zdawali sobie sprawę. Owe wybory doprowadziły jednak do ustrojowej zmiany w Polsce. Rządząca wówczas jeszcze partia, Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, próbowała kontynuować swoje rządy poprzez desygnowanie przez ówczesnego prezydenta pana Jaruzelskiego ministra Kiszczaka jako premiera. Jednak nie uzyskał on większości w Sejmie. W efekcie rząd Kiszczaka upadł i otworzyła się droga do alternatywnego rozwiązania, to znaczy powstania rządu Tadeusza Mazowieckiego, w którym, nie oczekując tego wcześniej, wicepremierem i ministrem finansów odpowiedzialnym za wyprowadzenie naszego kraju z katastrofalnej sytuacji gospodarczej, galopującej inflacji oraz kurczącej się gospodarki. Tego zadania po krótkich, choć intensywnych wahaniach się podjąłem. W ten sposób rozpoczęła się era radykalnych reform. W tej książce, którą w tej chwili pokazuję, opisuję to, co się działo w naszej gospodarce i w naszej polityce od 1989 roku i później, opisując również swoją rolę w ówczesnej polityce, do której wstąpiłem nie dlatego, że chciałem być wieloletnim politykiem, tylko dlatego, że poprzez politykę można było i trzeba było wprowadzać potrzebne w Polsce reformy.